Siemano, tu Sapek i witam was w nowej serii na moim kanale pod tytułem Pokemon FireRed. Tak, w wersji na Game Boya. Gdyby ktoś się pytał jak i co dlaczego, to mogę zrobić poradnik, jak to wszystko ładnie odpalić, ale to mamy Visual Game Boy Adventure, który... Przewiniemy sobie to, który nam odpala grę z Game Boya, tak. Dobra, to już zaczynamy. Podstawowe przyciski to Z, X, spacja, mamy przyspieszenie, backspace i chodzenie na strzałkach. Dobra, to, to jest wytłumaczenie przycisków, które nie powinno nas dotyczyć, ponieważ gram na komputerze, a to jest wytłumaczenie na Game Boya. Czy to jest moja pierwsza styczność z grą? Nie, ponieważ grę przeszedłem na telefonie. Tak, na telefonie też można, jak z Windowsem, jak i z Androidem. Mam Windowsa i moi koledzy mają Androida i wszyscy w klasie gramy i to jest krótki opis, opis yy, naszych Pokemonów. Tylko nie muszę chyba czytać. Tak, na pewno nie umiesz czytać, a nie. Tak, to na X jest A, na Z jest B, jak się nie mylę. Tak, nasz profesor Oak. Cześć, miło cię poznać. Witaj w świecie Pokemon. Nazywam się Oak, y, chociaż często ludzie nazywają mnie profesorem Pokemon. Ten świat zamieszkany jest przez stworzenia zwane Pokemonami, tak. Dobra, to sobie przewiniemy. Dobra, ktoś chciał, może sobie czytać na spokojnie. Coś o sobie. Myszka. Będzie nam niepotrzebna. Jestem, oczywiście, że jestem dziewczyną. <laughs> Chłopak. Enter. Czyżby nie? A! X trzeba, ja Enterem. Na początek jak się nazywasz? Yy, no Sapek jestem, tak. S, A. Gdzie jest P? P, P, X. Dobra, dajemy OK. Jestem, tak, jestem Sapek. To twój wnuczek, on jest moim rywalem, jak byliśmy dziećmi. Jak on miał na imię? Zmieniamy mu, czy daję? Zmieniamy mu. Damy mu, że jest Pipa.
P, I, P, I, A. On jest pipą, tak. Będzie naszą pipą, będzie naszym rywalem, no, pipą. Czy to jest pipa? Tak, jest pipą. Właśnie, już pamiętam, ona jest pipa. Tak, tak. Sapek, twoja własna legenda właśnie się rozpoczyna. Świat swoich przygód z Pokemonami czeka, ruszaj więc. Dobra. I tak oto zaczynam naszą przygodę z Pokemonami. Od razu mówię, że mój mikrofon jak zawsze nie jest zbyt fajny, ale no na razie wystarczający jak dla moich potrzeb. Spróbuję to jakoś obrobić, żeby nie było szumów w ogóle, ale tak. Tu opisałem wszystkie przyciski. Tutaj więc zaczynamy, idziemy. To jest nasza mama, ona tutaj nic w pokoju chyba nie ma, jak mi się zdaje. Opuszczają dom, mówi tak w T V. Nasz profesor chciałby z tobą porozmawiać. Aha, dobra. Pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić, to spróbować wyjść z miasta, żeby profesor Oak nas złapał. Czyli tu. Już mówiłem. O, hej, stój, nie wychodź. Już mówiłem, przeszedłem grę na telefonie, więc coś tam wiem. Więc o, to niebezpieczne, w trawie żyją dzikie Pokemony, tak ja potrzebuję Pokemona, żeby z nimi walczyć. Wiem, chodź szybko ze mną. I teraz pytanie jest, jakiego Pokemona sobie startore-, startowego wybierzemy. Ja na telefonie wziąłem sobie Squirtla. Jest to bardzo dobry Pokemon, ponieważ pierwsze dwie sale, pierwszą salę łatwo przeszedłem. Drugą salę tak samo, więc easy. Pipa, niech pomyślę. <laughs> No tak, powiedziałem ci, żebyś przyszedł, zaczekaj, sap, więc Sapek. Tam leżą trzy Pokemony. Ale znajduje się wewnątrz tamtych Pokebali. Mhm, był trenerem, jak był młody. Jest stary, tylko te trzy mi mu zostały. Mogę trzy, tak jak się... Hej dziadku, nie fair, a co ze mną? Spokojnie, ty też dostaniesz tak. Tu mamy chyba Bulbazaura, tak. Czy Bulbazaura weźmiemy? Nie. Nie, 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 Bulbazaur mi się nie podoba. Nie, nie, Bulbazaura. Tu jest Squirtle, a tu jest Charmander. Właśnie myślę nad Squirtlem, bo ponieważ łatwo się robił. Easy, potem mamy te robaki, w lesie też wszystko ładnie się pozabija. Jeszcze pokażę wam naszego Charmandera. Charmander jest dobry, lecz pierwsze dwie sale będzie miał bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Nie, weźmiemy sobie Squirtla. Znam tą postać. Jest wszystko ładnie. Czy chcesz wodnego Pokemona Squirtle? Tak, chcę go. Weźmiemy sobie ten. Nasza pipa na pewno weźmie Bulbazaura, który tak naprawdę kontruje jakby nas. Sapek otrzyma Squirtla od profesora. Uuu. Czy masz ochotę nadać imię temu Squirtlowi? Tak? Nazwiemy go... Jak nazwiemy naszego Squirtla? Hem, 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 hem. To będzie nasz Tuptuś.
T, U, P, T, U, I, S. Tuptus. Tuptus. Tuptus, ale pamiętajcie, to będzie jakby S. Nie wiem, czy da się polskie znaki robić, ale to będzie tuptus. O, no wezmę tego, tak, czyli naszą kontrę Bulbazaura. Pipa otrzymał Bulbazaura. Idziemy tam naszego profesora. Mhm, tylko po co dać się dotrzeć do następnego miasta? Dobra. I teraz już po... Czekaj, aha, stoczymy z nim walkę. Zapomniałbym. Tum, tum, tum. Aż fajnie posłuchać sobie tych piosenek z Game Boya, ponieważ na moim telefonie się jakoś, jakimś cudem zbugowały i nie było wcale ich słuchać, a jak było już słuchać, to harszczenie. Aha, to jest opis, jak walczyć. Wam to zostawię, jakby ktoś nie wiedział. Ja oczywiście wiem, więc... Tak, tu mamy level Pokemona, ile ma H P, czy jest chłopcem, czy dziewczynką. Spadnie do zera, to oczywiście go zabijamy, znaczy on mdleje, więc walczymy. Użyjemy sobie tego, to jest atak normalny. O, jest kluczowy do zwycięstwa, okej. To jest chyba to zmniejsza obronę, ale tego nie użyjemy, będziemy cały czas używać. Powinniśmy to wygrać, bo jak przegramy, to będzie siara na dzielni i w ogóle wy-, wywalona z prowincji. Nie no, easy, easy. Myślę, że wszystko ładnie słychać. Tak, mój komputer jest aż taki mocny, że trzeba nagrać Pokemony. Nie! Ja, komputer jest słaby, bo jest, ale nagrałem Pokemony, po prostu lubię to. Jak na telefonie to przeszedłem. O kurde, jakim fartem. Żeby teraz... O, słychać, że nas pizzę wygraliśmy, bo jakbyśmy na przykład spudłowali jakimś cudem, bo to wiem, że to nie ma stuprocentowej szansy, a ten atak jest chyba dziewięćdziesiąt i jest szansa, że nie możemy trafić. O, i drugi, szósty level. Ja myślałem, że drugi, zapomniałem, że od piątego zaczynamy. Teraz pokonuję Pipę, tak. O co niewiarygodne, wybrałem swojego Pokemona, ojeju, tak naprawdę w, w lejcie będziesz mnie tak kontrolował. Wygrywając zdobywasz nagrodę, a twoje Pokemony stają się silniejsze, tak, tak, tak. To chyba każdy wie. Okej, będę walczył, moje Pokemony stały się silniejsze, dziadku, no to spadam, no to nasza pipa spada. No i tak, rzecz polega teraz na tym, że musimy dostać się do drugiego miasta, żeby wziąć przesyłkę w sklepie. Ale zanim to zrobimy, to... <laughs> Teraz nie wiem, chyba tutaj w sąsiednim, tak, ta pani da nam mapę. O, chciałem to... Słyszałem w walce przeciwko... A nie, to chyba nie teraz na mapę. Chyba jak wrócimy z drugiego miasta. Dobra, ta pani spójrz...
Ciśnij start, aby uruchomić menu. Start jest na Enter. Aha, dobra. Jednak tu jest Enter. Na backspace mamy Select. Na Z i X to już X to A, Z to B. Na spacji mamy przyspieszenie i na strzałkach. I to chyba wszystko, dobra. To idziemy. Tak, żeby nas... Spo-, o, to jest pierwsza nasza walka. Bo, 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 bo. O, jakiś, jakaś ścinka. Idź nasz tuptusiu. Oczywiście użyjemy tego ataku, bo tam tylko obniży obronę. Krytyczny cios za pół H P, wow. Potem w lejcie to będzie fajnie. Bo bardziej się skupiłem, jak grałem na telefonie, bardziej się skupiłem, żeby ewoluować mojego Squirtla na full level, wiecie, że moje wszystkie poki tam będę, nie będę ich expił, tylko tam czasami pod expią, a tak to będę łapał, a mojego Squirtla po prostu full, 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 full level, dobra, ale nas tu ładnie cisną, zyska prawie level, dobra. Ale się ścina muzyka trochę. O, nie wiedziałem o tym. O, jakieś ścinki. Już. Tak, mój komputer jest taki stalowy i w ogóle muszę chyba nakarmić chomiki, że mnie na, na Pokemonach ścina. Może to wina Game Boya? Nie wiem, nie wiem. Przestań, proszę cię. Nie rób siary. Tam, tam, ta, tam, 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 ta, tam, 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 tam. A żeby nas nie złapali. O kurde. Ajajaj. P J, P J. P J powinniśmy mieć trzeci level, więc powinniśmy go zjechać na dwa strzały. Tak, tak. Jeszcze jak nam siadł krytyczny cios, to już w ogóle. To jest na wygranej pozycji. Tak, to jest pierwszy odcinek. Potem w... chcę dodać jeszcze, że na moim telefonie miałem trzy legendarne Pokemony, nie wiem gdzie one się znajdują i ogólnie kolega z klasy mi pokazał jednego, drugiego znalazłem przypadkowo, a trzeciego to przyznaję się, internet. Ale to dopiero w późniejszym czasie, jak będziemy mieć co najmniej Pokémon na czterdziestym levelu. Nawet nie. I będziemy mieć Master Balla z Safari, o, to wtedy. O, jesteśmy w Viridian City. Tak. Nie wiem dokładnie, ile ten odcineczek trwa, ale na razie nic nie będziemy chodzić po domkach, będziemy w każdym mieście sprawdzać, bo zawsze coś tam kryje się w jakimś mieście, ale pójdziemy odebrać przesyłkę, żeby wreszcie dostać Pokédexa i... O, o tak. I nasze Pokéball, żeby łapać pierwsze nasze Pokémony. Paczkę Ołka, tak, dla Ołka paczkę. Okej, dziękuję się, możesz to pozdrów go ode mnie. Dobra, spoko. My ją chęcią pozdrowimy. Ale co wy na to, że zanim pójdziemy, bo może coś nas zaatakować, a my mamy mało H P na naszym tuptusiu.
I uleczymy może Pokemona. Tak, w centrum Pokemon, jeśli chcesz Pokemony, okej, wezmę ja cię na kilka sekund. Na kilka sekund będzie nasze Pokemony. Dziękuję, wyleczyliśmy twoje wszystkie Pokemony, okej. Do zobaczenia. Czasami słyszę, jak muzyczka się lekko tnie, nie wiem od czego to przez lagi, bo patrzę na F P S-y. Ciągle jest od sześćdziesięciu do pięćdziesięciu i chyba jak spadek od dwóch, o teraz czterdzieści. Nie będzie nic nie atakował. Huh. Dobra, tu, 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 tu. Nie wiem, czy ten chłopczyk z nami, ten chłopczyk, chłopak będzie z nami walczył, ale to w te w dzisiejszym odcinku tylko podstawowe rzeczy. Wszystko ładnie. Ajaj. Co zrobić też coś w Pokemonach? Myślałem, żeby... E, nie pamiętam nazwy tego youtubera, ale on jest zagraniczny oczywiście youtuber, on robi, nagrywa Lola i na przykład nagrywa full na przykład A P Lulu, full A P Jarvan, full A D. Aha, zapomniałem, że możemy skakać przez to, jak wracamy. A ja głupek walczę. Dobra, jesteśmy w Palettą, naszym podstawowym mieście. Idziemy teraz oddać, dostaniemy Pokédexa plus Pokebale, ale muszę dokończyć temat. To czytajcie, ja będę sobie mówił. On robi coś takiego jak Dubstep Ignite, wiecie, zabije z Ignite i tam nagle bu, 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 bu i wszystko. Oczywiście to jest do zrobienia i to mi się bardzo podoba, jak coś zrobić właśnie w stylu Pokemona, że co, nie wiem, co w jednym odcinku, co dwa odcinki, nie wiem, że jak złapię jakiegoś fajnego Pokemona lub coś zrobię, to wiecie, dubstep Poke, je, zaczyna się w fajnym dubstepie w ogóle, a dubstepu ja słucham, to może ktoś oglądał poprzednie odcinki i słuch-, słyszał w tle muzyczkę, to wie, że lubię dubstep. Tak, teraz dostajemy właśnie Pokédex i Pokebale. Dos-, doręczyliśmy paczkę Oakowi. Sorry, też się nie skupiam bardziej na fabule, ja to wszystko znam, ja wam to po prostu przewijam, ktoś chce, to może się zatrzymać i... Tak, dostaliśmy Pokédex. O i teraz redka ścinka. Aha. Tak. Musimy po prostu... Yy, żeby... Jak walczymy z jakimś pokiem, Pokédex zapisuje dane, ale takie podstawowe, ale jak dopiero gdy złapiemy Pokemona, to dostaniemy ogólne, znaczy dostaniemy nie ogólne, tylko dostaniemy bardziej konkretne dane o danym Pokemonie, czyli czy musimy łapać. Ogólnie trzeba łapać Pokemony. Ogólnie wszystkie, ponieważ potem w niektórych miastach będziemy musieli od danej ilości w Pokédexie, czyli od złapanych Pokemon, dostaniemy nagrody. Ja właśnie nie łapałem tutaj nigdzie Pokemonów i potem miałem wpadkę. I potem trzeba z-, ogólnie całego Pokedexa zapełnić, czy przejść grę, a jakby sobie czytajcie.
On nam powiedział, że nie weź naszej mapy od jego domu. W jego domu właśnie. Teraz przejdziemy się na, po mapę. Ogólnie, czy coś tu jeszcze dostajemy, bo ja nie pamiętam dokładnie. Jest tam, to możemy jako dane w P C. Aha, dobra. O, tu się zjeżdża na dół. A to potem w późniejszej fazie gry. Dobra. Weźmiemy mapę. Weźmiemy mapę i zakończymy sobie ten odcinek. Myślę, że się spodobał. Pierwszy odcinek z Pokemon FireRed. Jeśli odcinek się oczywiście spodobał, łapka w górę, jakiś tam komentarzyk i jeśli macie jakieś pytania dotyczące Pokemonów i ogólnie całej serii, to piszcie. Ja się z wami żegnam i na razie, cześć!